Siemaneczko wszystkim, ja jestem Silvus i witam was w paintballu. Ho, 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 w paintballu, tak jest, w paintballu, tak. I nagrywam Camtasią Studio, ponieważ, no, nie chcę mieć lagów podczas grania w paintballa, tak. <clears throat> Zmieniłem sobie skina na X, nie, Ironmana. Ironmana, no i sobie wbijemy na serwer yy, D D, chociaż go strasznie nie lubię, ponieważ on jest ciężki do zagrania i w ogóle. Tak, dokładnie, dokładnie. <sighs> Dobra, ale będzie chyba ok. Jestem na serwerze Hypixela. Co właśnie chcę tu ciupnąć. A jeśli chcecie serię z Hide and Seek, to mówcie. Tak. Ja muszę sobie jeszcze dobrze ustawić mikrofon i dobrze go podgłośnić, bo to jest właściwie ten jeden mój na razie największy problem. Tak. To jest skin na tego zombie, ale... Dobra, dwa, jeden, zaczynamy. Mogłem zrobić stop, ale okej. Dobra. O, jestem na górze. Jaki nice. Okej. Okay. Z góry się fajniej strzela. Uuu, i już pierwsze zabicie wykonałem dla mojej drużyny. Dobra, tam widzę jakiegoś grzmota w niebieskim. Już go za chwilę szczelę, jeśli będę miał na tyle śnieżek. Ajajaj, jest! Subcio. Jest, znowu. Brawo. Wiem, że jest łatwiej. Ale ja nigdy nie wybieram drużyn, ponieważ ja lubię zawsze grać losowo, a poza tym nie będę szukał drużyn. Jest, ok. A co tak strzelam na oślep, no i co teraz robić? Dobra. Cztery na razie kile, to idę się może zabić. Albo strzelę tą jedną śnieżką. Weźcie mnie, zabijcie już. Hej. No ludzie, serio. Dobra, nareszcie. O kurde. Już myślałem, że neta nie mam. Okej. Kurde. Dobra. <clears throat> Niebieskim tam trzeba go zarąbać. W jaki sposób? O kurde, ale mnie zdjął teraz. Wygrywamy, tak. To moja ulubiona gra paintball, bo na niej w ogóle umiem grać. I to wszystko. O lag! Kurde. Ja takich lagów nigdy nie mam na paintballu, no ale fakt, nagrywam. O kurde! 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 Dobra. Derekusia. To pewnie pol polska baba. Dziewczyna, sorry. Czekajcie, audio sobie podgłośnie na maksa. No nie na maksa, dobra, będę szczelą tam. Ja jeszcze wyżej. Tam tak dalej. Wow! Spoko. Spokojnie by mnie jej uszczelił. Kurde, nie mogę się przełamać. Chociaż na tej mapie to... Wiem, za bardzo nie, nie lubię grać, jak jestem na dole. O, oh, why? Trochę mi to przeszkadza. Mam go. Jest, zabiłem. Jest, znowu. Dobrze. Ach, weszłem im na muszkę. Tak jedynie chyba można nie zabić. Nie no, żartuję. Ale chyba dużo wygramy. Tak. Pierwszy punkcik zdobyty. Ups! Ajajaj. Ja mój rekord w zabiciach to dwadzieścia coś. Zależy od mapy. A no tutaj potrafię zabić z piętnastu. Już raz taki rekord miałem. No tak. Została mi jedna śnieżka. No co ja teraz robię? Aj, laga mam, wielkiego laga mam. Aj, dobra. Ale się teraz za bardzo nie wściekam, bo i tak to możemy wygrać. Ale nie będę ten... Ty, tam na dole jest. Ja go też tak wezmę trochę.
O, T N T Rain. Uhu. Ha, ha, ha. Fartem, ale ups. Haha. X hardcore. Ajdź. Jest! Hurra! Jest! Dobra. Graliśmy pięćdziesiąt trzy do zera. Tak więc chyba będziemy się powoli żegnać. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Jeśli chcecie więcej, to mówcie. Na razie, cześć. Do następnego odcinka w paintballu. Yy, o kurde, no to jeszcze raz musimy się pożegnać. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.